To, co słyszymy, to jest przemienienie na górze Tabor. Przemienienie zostało zrobione dla apostołów właśnie dlatego, bo zaraz za parę dni, może tygodni będą patrzeć na Chrystusa frasobliwego, na Chrystusa umęczonego i wtedy to będzie tak straszny widok, że może braknąć im wiary, że mogą się załamać po prostu. Więc Chrystus przemienia się, żeby umocnić. Po to też tutaj jesteśmy na tej górze, na pielgrzymce na Górze Krzyża, na drodze krzyżowej, na Górę Krzyża, żeby umocnić swoją wiarę, żeby zobaczyć, że jest moc ducha dla człowieka. Jaki jest wydźwięk tego, co dzieje się na Górze Tabor? Odpowiedź jest w pierwszym czytaniu. Przymierze. Bóg przychodzi do człowieka. Bóg chce być z człowiekiem. To jest umowa, to jest kredyt, gdzie jedynym podpisującym umowę i biorącym na siebie wszystkie konsekwencje jest Jezus Chrystus. Widzimy cenę. Artyzm, który próbuje pokazać, jaka jest cena miłości. W tej umowie, w tym przymierzu chodziło o to, że kiedyś tak umowy zawierano, że umawiałem się z tobą i na znak umowy rozcinaliśmy zwierzęta na pół. I na znak, że ja dotrzymam umowy, przechodziłem między tymi dwoma zwierzętami, między połowami tych zwierząt, że w razie gdyby coś nie pykło, w razie gdybym nie dotrzymał warunków, to możesz mnie rozciąć tak jak te połowy zwierząt na pół. Kto do kogo przychodzi po przymierze? Komu na kim zależy? Kto z kim chce być? Człowiek z Bogiem? Popatrzmy teraz uczciwie w swoje sumienie, w swoje życie. Czy człowiek chce być z Bogiem? Czasami tak, ale bardzo często nie. To Chrystus, to Bóg chce być z człowiekiem. To On jest pierwszy, to On jest ta strona inicjatywna. To On bierze na siebie konsekwencje tego, że ja mówię, wiesz co, a mi się dzisiaj nie chce dotrzymać warunków umowy, dzisiaj mi się nie chce dotrzymać warunków Wielkiego Postu, dzisiaj mi się nie chce iść do kościoła, dzisiaj w ogóle mi się nie chce, jedyne co mi się chce, to ulec pokusie i zgrzeszyć. A Bogu się chciało iść na Golgotę i nieść ciężki krzyż. A Bogu się chciało. Łatwo się mówi o miłości, nie? Zaczynają nogi boleć, pierwsze pęcherze wychodzą, pierwsze stawy pokazują swoją niemoc. Cena miłości. Co to jest? Tyś jest mój syn umiłowany. Podobasz mi się, mówi Bóg. Boże, Ty to do mnie mówisz? W Jezusie Bóg pojednał świat ze sobą.